Mira jest adoptowana. Nie wiem, czy was to kiedyś zastanawiało, czemu na początku filmu widzimy zdjęcie Miry wraz z zamazanymi twarzami jej rodziny. Natomiast później w piosence widzimy już ich normalne twarze, kiedy równie dobrze to przez cały film można było nam pokazać ich twarze. Z tym, że jak przyjrzymy się tym zdjęciom, to możemy zobaczyć, że na każdym ze zdjęć Mira siedzi na krześle. I to wygląda tak, jakby jej zdjęcie zostało doklejone do zdjęcia tej trójki osób. Zresztą na każdym zdjęciu ona jest nieszczęśliwa oraz w zupełności nikt jej nie trzyma za ramię, jak to robią pozostałe osoby. Nie wspominając nawet o tym, że ona ma różowe włosy, a w zupełności nikt z jej rodziny nie miał takiego koloru włosów. Za to w momencie, kiedy Huntrix się rozpadało, to głos w głowie Miry jej powiedział, że ona nigdy nie zasługiwała na rodzinę.
Myślałaś, że znalazłaś rodzinę? Przecież nie zasługujesz. Nigdy nie zasługiwałaś.
Co to by oznaczało, że ona traktowała Huntrix jako swoją prawdziwą rodzinę. Natomiast moment, kiedy widzimy niezamazane zdjęcie rodziny Miry, ma oznaczać moment w jej życiu, kiedy ona została adoptowana. Jednakże w tym też momencie ona śpiewa, że inni jej się bali. Tylko dlaczego? Całość macie na kanale.